Hej wszystkim! Dzisiaj witam się z wami w poniedziałek. Ja jestem teraz właśnie aktualnie w mieście. Przyjechałam po odbiór paczki, odebrałam mamie paczkę, nawet nie wiem, co to jest. W sumie dzisiaj jest poniedziałek i stwierdziłam, że postaram się w miarę regularnie nagrywać, bo nie nagrywałam przez 2 tygodnie, nie wiem, po prostu nie mogłam się skupić, jakoś tak się odzwyczaiłam od mówienia do kamery. Jeśli ktoś śledził mnie na moim Instagramie, to wiedział, że byłam na wakacjach z rodzicami i po prostu, nie wiem, jakoś tak odzwyczaiłam się od nagrywania. Potem jak ten tydzień co wróciłam, też nie nagrywałam, brałam telefon i próbowałam coś mówić, ale jakoś tak nie wiedziałam o czym, jakoś to nie było spójne, a ja mówię, że jak mam coś robić tak na odpierdziel, to wolę nie robić tego wcale. I tak stwierdziłam, że po prostu dzisiaj zacznę nagrywać już regularnie i te filmiki chcę dodawać częściej, bo wiadomo, sprawia mi to dużo przyjemności i chciałabym to robić, a jak nie będę tego próbować robić, to po prostu stanę w miejscu, nie będę tak jakby się kształcić z tego, co robię. W sensie nie będzie mi to wychodziło lepiej, nie będzie to ciekawsze i w ogóle, więc do roboty, Laura. Dobra, jadę dalej, nie ma co stać i gadać do telefonu na parkingu. Widzimy się. Aż telefonem zatrzęsł. Widzimy się za chwilę. Teraz przyjechałam pod galerię handlową, byłam już w ratuszu i załatwiłam to, co miałam do załatwienia, czyli takie tam papierki mniejsze i przyjechałam tylko do karuzeli, skoczyłam, żeby kupić sobie nowy portfel, bo mnie ten tak, ogólnie no jest ładny, jest zwykły, klasyczny, czarny, ale denerwuje mnie to, bo zepsułam sobie ten zamek od drobnych i po prostu jak za każdym razem jak otwieram portfel, a on powiedzmy leży w torebce i jest powyginany, to one wylatują mi momentalnie, już tam jest strzał i wszędzie mam po prostu drobne w całym portfelu i dlatego mnie to tak strasznie denerwuje, że stwierdziłam, że muszę sobie kupić nowy portfel. Kiedyś pamiętam, mama mi mówiła, że portfel się nie zmienia, bo pieniądze to się traci, czy coś takiego, nie pamiętam jak to było, ale muszę kupić nowy portfel i tak nie mam pieniędzy. Szybki zakup i ja już jestem z powrotem. Kupiłam taki portfel. Ogólnie fajny jest, bo tak się mieni, tego teraz tu nie widać. Chwila. O, no coś tam taki. No mi się podoba. 3 dychy kosztował i w sumie na promocji kupiłabym taki za 10 albo 15. No ale już trudno. Ogólnie jeśli chodzi o portfele, to ja kupuję je ciągle w Sinsayu. Ja po prostu w Sinsayu są jakieś te portfele najfajniejsze. Fajnie wyglądają, takie standardowe. Ja lubię takie duże, otwierane, rozpinane portfele, żeby po prostu wszystko było od razu na wierzchu. Dobra, ja jadę do domu i widzimy się w domu.
Ja się melduję z domu. Właśnie wróciłam niedawno, jakieś, nie wiem, 30 minut temu. Zjadłam na szybko taki obiedzik jakby, mój mały. Przebrałam się i jadę na zdjęcia. A skąd ten pośpiech? Bo będę szła do pracy na 17 dzisiaj, dlatego tak to wygląda. A chcę zrobić zdjęcia, żeby dodać coś nowego na Instagrama, bo trochę zaspamiłam zdjęciami z nadmorza, więc stwierdziłam, że pora na coś nowego. No, więc to tyle ode mnie i widzimy się za niedługo, bo ja niedługo jadę. Uuu, jakie szalone światło. Dobra, ja niedawno wróciłam do domu, zdążyłam się ogarnąć, już ubrałam się w strój, w którym będę jechać do pracy, bo jest godzina 16:20, na 17 jadę do pracy, także już prawie jestem gotowa. Oczywiście będę musiała zapiąć guziczek, żeby nie chodzić tak roznegliżowana. I jeszcze chciałam powiedzieć odnośnie tych przebitek, co widzieliście z sesji, w cudzysłowie oczywiście. Głupoty nagrałam, więc pewnie niedługo zdjęcia pojawią się na Instagramie. Dzisiaj wieczorem albo już jutro rano. Ja to nagrywam w poniedziałek, więc wy będziecie mieć na pewno to już dzisiaj, jak to oglądacie, na pewno są nowe zdjęcia na Instagramie. Tak, o to mi chodziło. Uff. Poza tym ostatnio mam wiele ciekawych pomysłów, jeśli chodzi o wszystko dosłownie, ale gorzej jest z ich realizacją. Naprawdę przyznaję się, że ja nie wiem, jak się to wszystko zebrać, a naprawdę chciałabym, żeby to wszystko mi wyszło. Więc będę na bieżąco informować, jeśli czegoś będę pewna w 100%. Tak jak mówiłam, nie będę mówiła najpierw czegoś, bo potem to mi nie wychodzi, więc nie będę się nastawiała, że coś wyjdzie i gadała każdemu po kolei, bo to nie ma sensu. Będę siedziała cicho i robiła swoje i dopiero jak coś wyjdzie, to o tym powiem. Dobra, już więcej nie mówię, gęba na kłódkę i jeśli czegoś będę pewna w 100%, to na pewno będę o tym informować, więc możecie mnie śledzić na bieżąco, żeby o tym wiedzieć. Więc ja teraz sobie coś jeszcze tylko przekąszę i spadam do pracy. Dobra.